Chmielewski, Chwastyk, Czaja, Czech. Nie, Czetowicza nie ma. Ja nie biorę udziału, ale około 1700 śmiałków bierze udział w maratonie i półmaratonie podczas 11. nocnego portowego maratonu szczecińskiego, którego relacja na portalu wszczecinie.pl rozpoczyna się właśnie teraz. Wy macie jakieś doświadczenie, czy pierwszy raz?
Półmaraton już któryś? Piąty, szósty?
To jest mój trzeci półmaraton, pierwszy ten nocny, drugi w Szczecinie.
Który to już twój raz?
Tutaj drugi.
Piąty.
Żartujesz chyba, piąty?
Tutaj drugi.
A byłaś rok temu?
Tak.
Jak ci się podobało?
Super było i to był mój pierwszy półmaraton w ogóle, także tak mi się spodobało, że kontynuuję.
No ty jesteś ze Szczecina, czy nie?
Nie, z Nowej Soli.
Z Nowej Soli i przyjechałeś do Szczecina specjalnie na wydarzenie, czy nie?
Tak, z żoną i z córką.
O, rodzinnie.
Tak, wszyscy rodzinie, żona i córka też tutaj biegną.
Można podziwiać nasze zakątki miasta trochę z innej perspektywy. No i dzisiaj ja się nie mogę doczekać osobiście stoczni, bo wiem, że są to miejsca, w których nigdy nie byliśmy.
Prosta startu mety to jest to wyjątkowe miejsce, gdzie za chwilę rozpocznie się półmaraton i ten 11. nocny portowy maraton szczeciński. To jest to wydarzenie. Tutaj trwają przygotowania. Co to oznacza? Że ci biegacze, którzy są obok nas, oni już za chwilę wystartują.
Serce się cieszy i raduje, bo pamiętam czasy, kiedy byliśmy zupełnie w jednym miejscu i startowało o wiele mniej osób. W tym roku jest ponad 1700, także wielki sukces, ogromna ilość sponsorów i zainteresowanych, co nas bardzo cieszy.
No i można powiedzieć, że ty też ten dystans półmaratonu pokonasz, tylko że na czterech kółkach.
Będę zupełnie szczery, ja już 11 raz jadę <laughs> maraton szczeciński, także bardzo się cieszę, że mogę prowadzić samochód Zegar po raz 11. Subaru Forester Auto to oczywiście napęd na 4, sprawdza się w każdym terenie, także doskonale nam się tym samochodem jedzie.
Wielu z tych, którzy biegają, do tej pory nie było na stadionie. Jest to święto, tak, idziemy w tym kierunku i to są zmiany, które od 2 lat możemy zaobserwować, żeby to był start i meta dla wielu wydarzeń sportowych.
Widzieliśmy na trasie tych ludzi, którzy biorą udział w półmaratonie, maratonie, no i muszę przyznać, że to jest niesamowite obciążenie fizyczne.
Tak, no czy po 15 kilometrze dla tych, którzy biegną 21, to zaczyna się już gigantyczny problem. Odcina prąd w organizmie, brakuje węglowodanów. Jak obserwuję przy wręczaniu medali, to wiele osób jest na skraju wyczerpania.
Zostawiłeś wszystkich w tyle, absolutnie. Czy ty biegnąc oglądałeś się za siebie, czy już niezbyt później?
Starałem się robić swoje założenia i nie oglądałem się za plecy. Po prostu biegłem swoje. To wszystko wymaga ciężkich treningów praktycznie codziennie. Małymi kroczkami budujemy formę. Nie ukrywam, że to był jeden z docelowych startów w tym roku i wyszedł on świetnie, także jestem bardzo zadowolony i na pewno wrócę tu za rok obronić zwycięstwo.